Ile razy stajemy w obliczu sytuacji, w których liczba problemów i decyzji przytłacza nas? W takich momentach nasz umysł zalewa morze wątpliwości, lęków i obaw. Jesteśmy w stanie ciągłej analizy, szukając rozwiązań i odpowiedzi na własną rękę. A co jeśli zdecydujemy się zaufać Bogu i trochę ulżyć sobie w tej trosce? W tym wideo dokładnie zgłębimy ten koncept. Omówimy znaczenie wiary i zaufania w Boga oraz to, jak nauczyć się odpuścić nasze obawy, pozwalając Jego mocy kierować naszym życiem. Przeanalizujemy Pisma Święte, podzielimy się inspirującymi historiami i udzielimy praktycznych rad na temat tego, jak zastosować te zasady w codziennym życiu. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że życie jest przytłaczające, decyzje są zbyt skomplikowane lub troski cię pochłaniają, to wideo jest dla ciebie. Zachęcam cię do pozostania z nami, otworzenia swojego serca i umysłu oraz odkrycia, jak zaufanie Bogu może głęboko i znacząco odmienić twoje życie. Na początek zrozummy, co naprawdę oznacza zaufanie Bogu. Ten koncept może wydawać się prosty w teorii, ale jego praktyczne zastosowanie jest zupełnie inne. Wyobraź sobie typową sytuację. Zmagasz się z problemem w swoim życiu. Może to być trudność w pracy, skomplikowany związek lub obawa o przyszłość. Naszą instynktowną reakcją jest nieustanne myślenie, szukanie rozwiązań i próba kontrolowania wszystkich aspektów sytuacji. Wierzymy, że jeśli wystarczająco mocno się skoncentrujemy, znajdziemy rozwiązanie. Ale to właśnie tutaj zaufanie Bogu staje się kluczowe. Zaufanie Bogu oznacza uznanie, że nie zawsze mamy wszystkie odpowiedzi i zaakceptowanie tego faktu. To wiara, że Bóg ma dla nas plan, nawet gdy go nie widzimy. To zrozumienie, że choć nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, Bóg ma kontrolę, a Jego cel jest zawsze dobry. Aby uczynić to bardziej namacalnym, wyobraź sobie, że jesteś na łodzi w środku burzy. Wiatr jest silny, fale są ogromne, a łódź zdaje się tonąć. Teraz wyobraź sobie, że na pokładzie jest najlepszy kapitan na świecie. Ktoś, kto przepłynął przez najgorsze burze i zawsze wychodził zwycięsko. Zaufanie Bogu jest jak zaufanie temu kapitanowi. Nie musisz wiedzieć, jak radzić sobie z każdą falą czy podmuchem wiatru.
Wystarczy, że zaufasz, że On się tym zajmie. Biblia jest pełna historii ilustrujących ten koncept. Jednym z wybitnych przykładów jest historia Mojżesza i wyjścia z Egiptu. Izraelici byli uwięzieni między armią egipską a Morzem Czerwonym, bez widocznej drogi ucieczki, ale Mojżesz zaufał Bogu, a morze się otworzyło, umożliwiając bezpieczne przejście Izraelitów. Ta opowieść uczy nas, że kiedy zaufamy Bogu, On może uczynić to, co wydaje się niemożliwe. Jak więc możemy zacząć rozwijać to zaufanie do Boga? Oto kilka praktycznych wskazówek. Modlitwa. Modlitwa jest potężnym narzędziem do połączenia się z Bogiem. Nie chodzi tylko o proszenie, ale o otwarcie naszego serca i dzielenie się naszymi obawami, lękami i nadziejami. Dzięki modlitwie czujemy Jego obecność i otrzymujemy wskazówki w naszym życiu. Studium Pisma Świętego. Biblia oferuje niewyczerpane źródło mądrości i pocieszenia. Czytając Pisma, znajdujemy historie, nauki i obietnice, które przypominają nam o mocy i miłości Boga. Otaczanie się osobami wierzącymi, bycie blisko osób, które dzielą naszą wiarę, może być bardzo pomocne. Powinniśmy wspierać się nawzajem, oferować zachętę i przypominać sobie o znaczeniu zaufania Bogu. Refleksja i wdzięczność. Poświęcenie czasu na refleksję nad błogosławieństwami w naszym życiu i dziękowanie Bogu za nie pomaga dostrzegać Jego działanie we wszystkim, co robimy. Pamiętaj, że zaufanie Bogu nie oznacza, że będziemy wolni od problemów czy wyzwań. Oznacza to, że możemy stawić czoła tym trudnościom z pewnością, że nie jesteśmy sami i że Bóg jest przy nas, prowadząc i chroniąc nas. Naturalne jest odczuwanie wątpliwości i lęków podczas próby zaufania Bogu, ponieważ żyjemy w świecie, który uczy nas polegać na własnych umiejętnościach i szukać praktycznych rozwiązań. Jak więc możemy przezwyciężyć te wątpliwości i lęki, aby naprawdę zaufać Bogu? Po pierwsze, ważne jest, aby zrozumieć, że posiadanie wątpliwości nie czyni cię złym wierzącym. Wątpliwości są normalną częścią ludzkiego doświadczenia i mogą być szansą na wzmocnienie naszej wiary.
Tak jak mięsień potrzebuje ćwiczeń, aby wzrosnąć, tak i wiara wymaga praktyki. Znaczącym przykładem w Biblii osoby, która zmagała się ze swoimi wątpliwościami, jest apostoł Piotr. Przypomnij sobie historię, kiedy Jezus chodził po wodzie. Piotr, znany ze swojego entuzjazmu, poprosił Jezusa, aby pozwolił mu chodzić po wodzie. Początkowo mu się udało, ale gdy zauważył wiatr i fale, zaczął tonąć. Zwątpił i przestraszył się, ale Jezus wyciągnął rękę i uratował go, mówiąc: człowieku małej wiary, dlaczego zwątpiłeś? Ta opowieść pokazuje nam, że nawet w obliczu naszych wątpliwości i lęków Bóg jest obecny, aby nas wspierać i pomagać. Jak więc możemy stawić czoła naszym własnym wątpliwościom i lękom? Oto kilka praktycznych strategii. Pierwszego, akceptuj swoje wątpliwości. Pierwszym krokiem jest uznanie, że wątpliwości są normalne. Nie obwiniaj się za nie. Zamiast tego, wykorzystaj je jako okazję do pogłębienia swojej wiary i szukania odpowiedzi. Drugiego, szukaj odpowiedzi w Biblii. Często odpowiedzi na nasze wątpliwości znajdują się w Piśmie Świętym. Poświęć czas na czytanie i refleksję nad Słowem Bożym. Znajdziesz tam historie i nauki, które wzmocnią Twoją wiarę. Trzeciego, rozmawiaj z Bogiem o swoich wątpliwościach. Modlitwa nie musi być tylko prośbą o dobre rzeczy. Bądź całkowicie szczery z Bogiem na temat swoich lęków i wątpliwości. On rozumie i chce pomóc Ci je przezwyciężyć. Rozmawiaj z osobami wierzącymi. Czasami rozmowa z kimś, kto przeszedł przez podobne sytuacje, może być niezwykle pocieszająca. Szukaj osób wierzących w swojej społeczności, z którymi możesz dzielić swoje trudności i otrzymywać wsparcie oraz wskazówki. Pamiętaj o obietnicach Boga. Biblia jest pełna Bożych obietnic dla nas. Jeden z najbardziej pocieszających wersetów to Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć, gdzie Bóg mówi: Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię, pomogę ci i podeprę cię prawicą mojej sprawiedliwości. Pamiętanie o tych obietnicach może dać nam siłę do dalszego działania. Działaj pomimo strachu.
Czasami najlepszym sposobem na przezwyciężenie strachu jest stawienie mu czoła. Zrób małe kroki wiary, ufając, że Bóg jest przy twoim boku. W miarę jak dostrzegasz działanie Boga w swoim życiu, twoja pewność siebie będzie rosła. Ważne jest, aby pamiętać, że zaufanie Bogu to ciągła podróż. Będą chwile wątpliwości i strachu, ale każda z nich jest okazją do zbliżenia się do Niego i wzmocnienia swojej wiary. Jak dotąd badaliśmy, co oznacza ufać Bogu i jak radzić sobie z naszymi wątpliwościami i obawami. Teraz przyjrzymy się, co się dzieje, gdy naprawdę ufamy Bogu i jak możemy doświadczyć Jego mocy w naszym życiu. Aby to zobrazować, chciałbym podzielić się inspirującą historią z Biblii, która wyraźnie ukazuje moc Boga w działaniu. Historia Dawida i Goliata. Chociaż wielu z nas zna tę opowieść, przyjrzyjmy się jej krótko. Dawid, młody pasterz, stanął do walki z gigantem Goliatem, filistyńskim wojownikiem, który terroryzował armię Izraela. Nikt nie ośmielał się stanąć przeciwko Goliatowi, ale Dawid ufał Bogu. Uzbrojony tylko w proce i kamień oraz mając wiarę, że Bóg jest z nim, Dawid pokonał Goliata. Ta historia przypomina nam w sposób mocny, że niezależnie od wielkości wyzwań, które napotykamy, zaufanie Bogu sprawia, że Jego moc objawia się w naszym życiu. Jak jednak możemy dostrzegać tę moc w codziennym życiu? Codzienne małe cuda. Często kojarzymy cuda z wielkimi wydarzeniami, ale Bóg działa również w małych detalach naszego dnia codziennego. Może to być niespodziewane rozwiązanie problemu, przypadkowe spotkanie, które okazuje się być znaczące, lub uczucie pokoju w czasie kryzysu. Te małe cuda są dowodem działania Bożej mocy. Osobista przemiana. Kiedy ufamy Bogu, zauważamy zmiany w nas samych. Może wcześniej byliśmy niecierpliwi, a teraz odnajdujemy więcej pokoju i cierpliwości, lub może czuliśmy się niepewni, a teraz doświadczamy większej pewności siebie i spokoju. Te wewnętrzne przemiany są oznaką transformującej mocy Boga. Odzyskane relacje. Wiara w Boga może również przynieść uzdrowienie dla naszych relacji.
Jeśli miałeś trudności w relacjach z przyjacielem lub członkiem rodziny, modląc się i ufając Bogu, możesz zobaczyć, jak On działa na rzecz odbudowy tej relacji, przynosząc przebaczenie i pojednanie. Kierunek i cel. Ufać Bogu oznacza także otrzymać wskazówki i sens. Często ta ufność pomaga nam znaleźć klarowność i kierunek w naszym życiu, prowadząc nas ścieżkami, których wcześniej nie wyobrażaliśmy sobie. To przykłady tego, jak moc Boga może przejawiać się w znaczący sposób w naszym codziennym życiu. Ufając Mu, możemy doświadczyć Jego działania w głęboki i wpływowy sposób. Zaufanie Bogu pomaga nam znaleźć kierunek i cel w naszym życiu. W chwilach, gdy czujemy się zagubieni lub niepewni, jaki kierunek obrać, zaufanie Bogu oferuje nam wskazówki. Przysłów trzy, pięć myślnik sześć mówi: Zaufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swoich drogach poznawaj Go, a On prostować będzie twoje ścieżki. Oznacza to, że zaufanie Bogu pozwala nam uzyskać klarowność i cel w naszych wyborach i działaniach. Pokonywanie przeszkód. Życie jest pełne wyzwań i przeszkód, ale z zaufaniem do Boga możemy je pokonać. Jeśli zmagasz się z chorobą, trudnościami finansowymi lub problemami w pracy, zaufanie Bogu i szukanie Jego wskazówek może ujawnić rozwiązania i siłę, której nie wiedziałeś, że posiadasz. Zachęcam Cię, abyś w obliczu wyzwań poświęcił chwilę na refleksję i poszukiwanie sposobów, w jaki Bóg działa w Twoim życiu. Choć na początku może nie być to zawsze oczywiste, z czasem dostrzeżesz Jego obecność prowadzącą i wspierającą Cię. Kultywowanie i utrzymywanie zaufania do Boga w codziennym życiu to jest ciągły proces, który wymaga praktyki i poświęcenia. Ustanowienie rutyny modlitewnej. Modlitwa jest kluczowa dla wzmocnienia naszej relacji z Bogiem. Codziennie poświęć czas na rozmowę z Bogiem, nie tylko po to, aby prosić, ale także, aby wyrazić wdzięczność i szukać Jego wskazówek. Modlitwa może odbywać się w dowolnym czasie i miejscu. Od krótkiej modlitwy podczas drogi do pracy po dłuższą rozmowę przed snem. Ważne jest, aby włączyć modlitwę jako stały nawyk w swoim życiu.
Badanie Biblii. Regularne czytanie Pisma Świętego. Biblia jest źródłem inspiracji i siły. Zarezerwuj czas na czytanie i medytację nad Pismem Świętym. Szukaj wersetów dotyczących zaufania do Boga i zastanów się, jak możesz je zastosować w codziennym życiu. Korzystaj z aplikacji biblijnych, codziennych dewocjonali lub dołącz do grupy studium biblijnego, aby pogłębić swoje zrozumienie. Dziennik duchowy. Prowadzenie dziennika duchowego może być cennym narzędziem do wzmocnienia Twojej wiary. Zapisuj swoje myśli, modlitwy i doświadczenia. Notuj, jak dostrzegasz działanie Boga w swoim życiu. Ten nawyk pomoże nie tylko pamiętać o błogosławieństwach Boga, ale także śledzić swój duchowy rozwój i uzyskać jaśniejszy obraz swojej podróży. Praktykowanie wdzięczności. Wdzięczność jest skutecznym sposobem na wzmocnienie naszej wiary w Boga. Codziennie poświęć chwilę, aby podziękować Bogu za błogosławieństwa w Twoim życiu, duże czy małe. Może to być coś prostego, jak piękny dzień, znacząca rozmowa lub smaczny posiłek. Wdzięczność pomaga nam skupić się na pozytywnych stronach i rozpoznać obecność Boga w naszym życiu. Udział we wspólnocie wierzących. Nie lekceważ wpływu otoczenia wspólnoty wierzących. Weź udział w lokalnym kościele, dołącz do małych grup lub grup studium biblijnego i szukaj przyjaciół, którzy dzielą Twoje przekonania. Posługiwanie się ludźmi, z którymi można omawiać swoją wiarę, dzielić się wyzwaniami i radościami oraz wspólnie się modlić, może być bardzo budujące i wzmacniające. Działania służebne. Służenie innym to sposób wyrażania naszej wiary przez działanie. Szukaj okazji do pomocy tym, którzy są wokół ciebie, czy to poprzez wolontariat w społeczności, pomoc sąsiadowi, czy uczestniczenie w projektach służby w kościele. Służąc innym, podążamy za przykładem Jezusa i pokazujemy nasze zaufanie do Boga poprzez nasze czyny. Medytacja i cisza. Zarezerwowanie czasu na medytację i ciszę może pomóc usłyszeć głos Boga w zgiełku i rozproszeniach codziennego życia. Ważne jest, aby znaleźć chwilę spokoju, aby połączyć się z Bogiem. Możesz praktykować medytację chrześcijańską, koncentrując się na wersecie lub modlitwie, lub po prostu siedząc w ciszy i pozwalając, by Bóg przemówił do twojego serca. Pamiętanie o obietnicach Boga jest kluczowe.
Trzymaj te obietnice w zasięgu wzroku, zapisując je i umieszczając w miejscach takich jak lustro, biurko czy tablica w samochodzie. Codzienne rozważanie tych obietnic pomoże utrzymać Twoje zaufanie do Boga, szczególnie w trudnych okresach. Kultywowanie i utrzymywanie zaufania do Boga to proces ciągły. Będą wzloty i upadki, ale każdy krok, który podejmujesz, zbliża cię do Niego i wzmacnia Twoją wiarę. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Bóg jest z Tobą na każdym kroku, prowadząc i wspierając Cię. Biblia jest niewyczerpanym źródłem mądrości i pociechy. Na jej kartach znajdujemy wersety, które zachęcają nas do zaufania Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Te wersety mogą służyć jako kotwice dla naszej wiary, przypominając nam, że Bóg jest zawsze z nami i możemy Mu w pełni ufać. Oto kilka najbardziej inspirujących wersetów. Przypowieści trzy, pięć myślnik sześć. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na swoim własnym zrozumieniu. Ucz go we wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Ten werset przypomina nam, że nasze zaufanie powinno być skierowane do Boga, a nie do naszego własnego rozumienia. Uznając Boga we wszystkich naszych działaniach, On prowadzi nasze kroki i pokazuje nam właściwą drogę. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Bo wiem, jakie mam względem was myśli, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Ten werset przypomina nam, że Bóg ma plany dla nas, a te plany są dla naszego dobra, oferując przyszłość pełną nadziei. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Bo znam plany, jakie mam względem was, mówi Pan, plany dla waszego dobra, a nie dla zła, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Bóg ma dla każdego z nas konkretny plan, a te plany są zawsze dla naszego dobra, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego pewne sytuacje mają miejsce. Możemy być pewni, że Bóg ma dla nas cel i przyszłość pełną nadziei. Filipian cztery, sześć myślnik siedem. Nie martwcie się o nic, ale we wszystkich sprawach przez modlitwę i prośby z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie.
Ten werset kieruje nas do przekazania naszych trosk Bogu w modlitwie i wyrażania wdzięczności za Jego błogosławieństwa. W zamian daje nam pokój, który przekracza nasze zrozumienie, pokój, który strzeże naszego serca i umysłu. Izajasza czterdzieści, trzydzieści jeden. Ale ci, którzy ufają Panu, odnajdą nowe siły, wzlecą na skrzydłach jak orły, pobiegną, a nie będą zmęczeni, przejdą, a nie będą osłabieni. Zaufanie Bogu daje nam siłę do kontynuowania, nawet gdy jesteśmy wyczerpani lub zniechęceni. On unosi nas ponad nasze okoliczności i daje nam energię do dalszej drogi. Psalm czterdzieści sześć, jeden. Bóg jest naszym schronieniem i mocą, zawsze gotową pomocą w trudnych czasach. W trudnych chwilach Bóg jest naszym schronieniem i fortecą. Możemy szukać Jego pomocy i znaleźć pocieszenie oraz ochronę w Jego obecności. Rzymian godzina ósma dwadzieścia osiem. Wiemy, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga, tych, którzy są powołani według Jego celu. Ten werset zapewnia nas, że Bóg wykorzystuje wszystkie sytuacje, zarówno dobre, jak i trudne, dla naszego dobra, zgodnie z Jego boskim planem. Rzymian godzina ósma dwadzieścia osiem. Jesteśmy pewni, że Bóg działa we wszystkich sytuacjach dla dobra tych, którzy Go miłują, tych, którzy są powołani według Jego celu. Ten werset zapewnia nas, że Bóg działa we wszystkich okolicznościach dla naszego dobra. Nawet w obliczu trudności możemy być pewni, że Bóg ma plan i działa w naszym życiu dla naszego dobra. Psalm trzydzieści siedem, pięć. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On działać będzie. Gdy oddajemy nasze decyzje i drogi Bogu, możemy być pewni, że On zatroszczy się o nas. Nie musimy nosić naszych ciężarów sami. Możemy ufać, że Bóg jest u władzy. Te wersety to nie tylko pocieszające słowa, ale potężne obietnice Boga. Zapamiętując je, rozważając je i stosując w naszym codziennym życiu, możemy wzmocnić naszą wiarę i zaufanie do Boga. Zachęcam Cię do zapisania ich, codziennego ich czytania i pozwolenia, by te słowa głęboko dotarły do Twojego serca. Dziękujemy, że śledzisz nasze rozważania do tej pory. Co o tym sądzisz? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Niech Bóg zawsze błogosławi wszystkich.